To profesjonalizm wygrywa.
Albo fuks.
Dzień dobry po świętach i tak jak uprzedzałem w poprzednim odcinku, nie tak od razu po świętach. Słuchajcie, zacznę od piłkarza największego chyba w historii polskiego futbolu, który przebił już Deynę, Bońka, Lubańskiego, czyli od Roberta Lewandowskiego. Popierdolona saga z odejściem Lewandowskiego z Bayernu w najlepsze trwa. Co za tony bzdur już na ten temat wypowiedziano i napisano, to się nie mieści, mówiąc na granicy elegancji w pale. Lewandowski według przeróżnych źródeł już za sekundę będzie zawodnikiem Barcelony. No samo w sobie jest p***ane, bo nie będzie zawodnikiem Barcelony, żeby nie wiem jak dziennikarze różnej maści i znani, i mniej znani, i kompletne dziennikarskie no-name'y pierdoliły, to tak dobrze jak w Bayernie Lewandowskiemu nie będzie nigdzie i tak dobrze Bayernowi z Lewandowskim nie będzie jak z żadnym innym piłkarzem. Już odszedł. Nie, kurwa, za chwilę odejdzie. Nie, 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 nie za chwilę, tylko za dłuższą chwilę odejdzie. A właściwie to już wczoraj odszedł. Słuchajcie, nie wierzcie w to pierdolenie tych bzdur. Nigdzie Lewandowski z Bayernu przez najbliższe miesiące, a może i lata nie odejdzie. Już wiecie przecież, bo o tym było głośno kilka miesięcy temu, że gdzieś tam miał grać i to w Anglii, k***a, ile tych klubów w Anglii wymieniali. Ojejku! Nigdzie Lewandowski z Bayernu nie odejdzie przez długie, długie, długie miesiące. W Bayernie ma jak w niebie. W Bayernie jest kimś. Robi przeogromnie dużo dla Bayernu. I będzie zmieniał, tak, będzie zmieniał. Do Barcelony, która, chciałem powiedzieć, ledwo zipi, ale trochę złapała oddechu. Nigdzie Lewandowski nie odejdzie, żeby nie wiem ile kur... wypisano atramentu, wygadano godzin w programach, yy, puszono się informacjami tak zwaną mam wiedzę, kur... bo już się nie mówi wiem, tylko mam wiedzę. To jest pojebany zwrot, nie? Mam wiedzę. To ma tak nadać rangi tej wiedzy, tym wiadomościom. Zapamiętajcie, kur... mówi się wiem, a nie mam wiedzę. I ci, co mają taką wiedzę o tym, że Lewandowski odejdzie, się kur... tylko ośmieszają. A już rekord świata to już Telewizja, T V P Sport. Lewandowski w Barcelonie kilkanaście dni temu. I nie ma w ogóle, nie ma w ogóle o czym mówić. K***, w Barcelonie i koniec. W dupie wołowej, a nie w Barcelonie. Lewandowski ma, powtórzę jeszcze raz, raj na ziemi w Bayernie i nigdzie nie odejdzie. Oczywiście na koniec kariery, pod koniec kariery, czyli jeszcze sporo, bo to jest maszyna, a nie, a nie człowiek. Gdzieś tam pewnie odejdzie. Gdzieś tam pewnie zagra. Przecież on jak będzie miał czterdzieści lat, to jeszcze będzie najlepszy, na przykład w polskiej ekstraklasie. Co za stek jebanych bzdur na temat odejścia Lewandowskiego, to się zżygać nawet można już z tych pierdolenia tego. I a propos tych bzdur, uważajcie, wiadomość taka w sumie świeża. Zieliński w Bayernie prawdopodobnie zagra. Ten z Napoli, Piotr Zieliński. Tam mu idzie beznadziejnie albo bardzo słabo, tak jak piszą we włoskiej prasie. Nagle idzie do Bayernu Monachium, który jest o wiele lepszy niż Napoli. Ze słabszego klubu piłkarz, który tam się przez ostatnie tygodnie według dziennikarzy włoskich słabo spisuje, pójdzie do Bayernu, czyli drużyny lepszej. Co dziennikarze potrafią napierdolić głupot i namieszać wam, mnie jak widzicie nie do końca, w wełbach, w głowach, przepraszam, to się w-, nie mieści, właśnie w głowach. I to jakie nazwiska, już dywagacje, bo tu procenty, podatki, bo tu to, bo tu sro, bo tu klimat, bo Ania się uczy włoskiego, yy, tego, hiszpańskiego. Była gdzieś tam po raz milionowy w tym roku na jakimś wypasionym wyjeździe, uczy się włoskiego. Yy, kurwa, co ja z tym włoskim? Uczy się hiszpańskiego. I to ma znaczyć, że Lewy będzie w Barcelonie, tak. A ja się... Y, dobra, nie, nie, bo się rozkręcam, a już tu mi kiedyś pogrożono palcem. Uważaj trochę, co gadasz. Uważaj, tak nie drzyj tej mordy. Lewandowski przez długie bardzo miesiące nigdzie z Bayernu nie odejdzie. I zapamiętać to, kur... sobie. Taka ciekawostka, ale dla kibiców z Łodzi to wcale nie ciekawostka, a wręcz niesamowita rywalizacja. Wiadomo, że stadion Ł K S-u został uroczyście otwarty w piątek. Szkoda, że piłkarze Ł K S-u przegrali na tym pięknym, nowym stadionie pierwszy mecz, no ale nie o tym w sumie chciałem mówić.
Jakiś czas temu Widzew doczekał się dużego, pięknego stadionu. Od piątku Ł K S się również może pochwalić, jest czym, jeśli chodzi o obiekt. Bardzo dobrze, że powstają wciąż nowe stadiony w Polsce, ładne, funkcjonalne, elegancko zrobione. Miejmy nadzieję, że się nie zaczną rozpadać po roku, dwóch funkcjonowania. Ale w Łodzi doszło jeszcze do takiej zabawnej, śmiesznej, pewnie nie dla kibiców w Łodzi, jak mówiłem, sytuacji, że był wyścig na frekwencję. Na pierwszym meczu Widzewa na nowym stadionie przy Alei Piłsudskiego, czy ulicy Piłsudskiego, ale chyba Alei, było prawie osiemnaście tysięcy widzów. Na pierwszym meczu na nowym stadionie. siedemnaście siedemset coś tam. Natomiast na pierwszym meczu w piątek na stadionie Ł K S-u przy Alei Unii było według, i teraz nie wiadomo, czy oficjalnych, czy nieoficjalnych informacji, osiemnaście tysięcy, chyba osiem osób, czy osiemnaście osób, czy trzydzieści trzy osoby. Nie ma znaczenia osiem, osiemnaście czy trzydzieści trzy. Ma znaczenie to, że na Widzewie było siedemnaście siedemset coś, a na Ł K S-ie było osiemnaście i tam coś. I jakaś drobnica. I to ma ogromne znaczenie w rywalizacji łódzkich drużyn, która jest znana w całej Polsce od bardzo, bardzo dawna. Sportowo, kibicowsko, street fight, no wiemy o co chodzi. No i teraz na ilość ludzi na meczu otwarcia. Według Ł K S-u, Ł K S ten mecz wygrał, znaczy ten frekwencyjny. Z perspektywy innego miasta trochę śmieszne, ale w Łodzi na pewno to ma znaczenie, bo teraz będą rozważania wśród kibiców, być może wśród dziennikarzy, bo przecież też nie jest żadną tajemnicą, że dziennikarze w Łodzi, jest ich dosyć dużo piszących o sporcie. Jedni są za Ł K S-em, drudzy są za Widzewem, tylko muszą tak udawać, tak muszą udawać, że tak są za obydwoma łódzkimi drużynami. To gówno prawda, bo każdy normalny dziennikarz sportowy z miasta jakiegoś tam powinien, albo wypadałoby według mnie, żeby był za drużyną z tego miasta. No w Łodzi pewnie zależy od dzielnicy, od tak zwanego wychowania. Jest przecież piosenka urodzo-, ułożona przez kibiców Legii całkiem nowa. Gdybym drugi raz urodzić się miał, czy jakoś tak, no to oddałbym swoje życie tobie, drużyno. No też takie pieprzenie z tym oddawaniem życia za drużynę, jakby nie było za co innego oddawać. Tak na marginesie. Słuchajcie, mecz frekwencyjny wygrał Ł K S. No i zobaczymy teraz, jak będzie dalej, bo na mecze Widzewa Systematycznie przychodzi imponująca grupa kibiców. Jak będzie na L K S-ie? L K S ma jeszcze jedno zadanie do wykonania. Musi w karnetach przebić Widzew, bo Widzew, słowa uznania za to dla kibiców Widzewa, ma największą, najwięcej tysięcy sprzedanych karnetów. To ma ogromne znaczenie, ponad szesnaście tysięcy. No i teraz L K S ma kolejne wyzwanie. Jedno frekwencyjne wygrał według L K S-u, no to teraz czekamy na karnetowe rywalizowanie. Fajna sprawa, śmieszna sprawa, ale nie dla fanów Widzewa i L K S-u. No to teraz kilka słów, kilkanaście zdań o naszej ekstraklasie, która jest niesamowita sama w sobie. Zagłębie Lubin coraz bardziej w czarnej dupie. Wisła Kraków, Górnik Łęczna i Bruk-Bet Termalica bardzo zagrożone spadkiem. No Termalica to właściwie chyba już, już się spie-, już spadła. No ale w sporcie dopóki piłka w grze i takie tam inne dyrdy małe. No i do tej grupy hm, pewnie ku ogromnemu zdziwieniu trenera Piotra Stokowca dobija, dojeżdża, a właściwie nie dojeżdża Zagłębie Lubin. Piotr Stokowiec po ostatnim meczu, kiedy to Lubin przegrał z Górnikiem Zabrze, też tam przedziwna sytuacja w tym Górniku, nikt nie wie, jak Górnik zagra każdy kolejny mecz. Piotr Stokowiec po meczu właśnie z Górnikiem próbował, próbował jakoś to tłumaczyć i między innymi użył takiego określenia, że piłkarze, którzy przyszli do Zagłębia Lubin jakiś czas temu, i jeszcze uwaga, tylko nie jebnijcie śmiechem. Tyle, tyle miesięcy temu, nie wczoraj, przedwczoraj, tydzień temu, dwa tygodnie temu, tylko kilka miesięcy temu. Słabo grają w tym Lubinie, bo się nie zaaklimatyzowali. Ja pierdolę. Nie zaaklimatyzowali się. Rozumiecie? Oni się nie zaaklimatyzowali przez tyle miesięcy. A wiecie dlaczego? Bo są chujowymi piłkarzami. Są po prostu beznadziejnymi piłkarzami. Oni kurwa będą mieli jeszcze dziesięć lat w tym Lubinie. Nie będą, bo ich pewnie tam kontrakt rozwiążą albo coś w tym stylu. Oni się nigdy tam nie zaaklimatyzują, bo słaby piłkarz <clears throat> to tak, ma kłopoty z aklimatyzacją w drużynie.
Musi poznać język. Przeważnie obcokrajowcy w dupie mają polski język i się nie uczą go. Wiem, jak to było w Legii. Trawa, no trawa, k***a, no trawa, no trawa. Po prostu najczęściej też, znaczy może nie najczęściej, ale dosyć często trawa jest powodem beznadziejnej gry. Bo dla jednej drużyny trawa jest lepsza, a dla drugiej jest gorsza. I dla tej, co jest gorsza, to oni chuj grają. No tak w Lubinie na przykład piłkarze. Co tam jeszcze? No nie, już tam o sędziowaniu, o, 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 to już nawet nie ma co, bo to sędziowie dosyć często są winowajcami porażek. Oczywiście, no popełniają błędy, tak jak jeszcze tam dwie kolejki temu, czy całkiem, całkiem niedawno. No, była taka kolejka, że sędziowie się nieźle skompromitowali. I trener Stokowiec, jeśli żartował o tej aklimatyzacji, to, to poczucie humoru doceniam to u ludzi. Natomiast jeżeli mówił to poważnie, no to, no to ja nie mam nic do powiedzenia więcej. Kompletnie więcej. Nie najlepiej też, jak widać, dzieje się w Radomiaku. Pojawiają się pierwsze nieśmiałe głosy, że trener Radomiaka może nie dociągnąć na tej, na tym stanowisku do końca sezonu. Radomiak poza zrobieniem bardzo dobrego wrażenia jesienią, to w, teraz w tej rundzie bardzo, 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 bardzo przeciętnie. Polska Ekstraklasa jest bardzo, bardzo fajna. Marek Citko wypowiedział się również na temat najogólniej pomysłu na grę w polskich klubach. Marek Citko przed laty sportowiec roku, nie piłkarz roku, sportowiec roku, talent niesamowity i gdyby nie kontuzja, pewnie grałby w jakimś poważnym europejskim klubie. Powiedział mniej więcej coś takiego, że, że jak słyszy o przesuwaniu, o wymianach pozycji, o jakichś taktycznych pomysłach, to, to mu się to kojarzy z kebabem. Nie wiem dlaczego z kebabem, że tak namieszane, że tak wymieszane, że później zgaga często jest, nie wiem jak to jest z, z tym porównaniem. Natomiast Marek Citko użył takiego porównania. Marek Citko słynął ze znakomitej techniki i z takiego improwizowania gry. Nie taktyka, tylko to, co w danej sekundzie trzeba było wykonać, to Markowi Citko do pewnego czasu, kiedy był w niesamowitej formie i był uwielbiany, podziwiany właściwie przez całą piłkarską Polskę, niepotrzebna była żadna taktyka, bo on w tym momencie, kiedy trzeba było się cofnąć, to to robił, zaatakować to robił, wjechać dosyć ostro w rywala to robił i zgadzam się w tym sensie z Markiem Citko, że te wszystkie taktyki, te wszystkie odprawy, To jest fajne w teorii, tylko muszą być wykonawcy, żeby później powiedzieć, że dzięki taktyce wygraliśmy. Rzadko się tak dzieje. Porażki, zwycięstwa, remisy w naszej Ekstraklasie w zdecydowanej większości to jest przypadek. Za nami mecz Pogoń Legia. No nie jestem zdziwiony, że kolejny wpierdol zaliczyła Legia. Zupełnie. Różnica w grze w tym sezonie pomiędzy tymi drużynami widoczna jest w tabeli i można by rozważania na temat meczu w Szczecinie w tym momencie zakończyć, nie denerwować się, nie mówić, że Legia zagrała słabo, nie krytykować piłkarzy Legii, a właściwie wręcz podziękować, że postarali się nie skompromitować w Szczecinie, tylko podjęli walkę. Brawo piłkarze Legii za podjęcie walki. No i to, że podjęliście walkę w tym meczu, najprawdopodobniej będzie miało ogromne znaczenie, jeśli chodzi o waszego nowego szkoleniowca, którym nie wiadomo, ha, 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 czy będzie pan Kostia. Jeżeli będzie, no to ci, którzy w tym meczu wypadli według trenera, jeszcze trenera Pogoni dobrze, nie skreślili swoich szans na grę w nowym sezonie. Ci, którzy zagrali tak jak zagrali, powoli niech proszą swoich menadżerów o rozglądanie się na rynku transferowym. Legii w pewnym momencie nawet nieźle szło w skali tego sezonu. W skali tego sezonu, podkreślam. No ale kilka ostatnich spotkań i poza tym w Poznaniu, gdzie Legia się postawiła, używając ulicznego języka. No poza tym to już było no tak w stylu tego sezonu. Z Piastem bum, z Dynamem Kijów, ale to akurat nie ma takiego znaczenia ten mecz, bo i skład nie pierwszy, i cel nie taki bardzo sportowy. Bum. <clears throat> W Szczecinie bum. No bum, ogólny sezon jest bum. Na koniec celebrycko-show biznesowy fragmencik. Bohaterem będzie po raz kolejny niejaki piosenkarz, czy tam jakiś taki ktoś na wzór piosenkarza, Iwan Komarenko, znany antyszczepionkowiec, znany opowiadacz bzdur na temat tego, że tam jakieś chipy, że jakieś coś, jak się szczepionkę weźmie. Nieźle trzeba być pojebanym, żeby takie wymysły opowiadać, nawet jeśli się nie wierzy w COVID, a on nie wierzy. Albo wierzy po swojemu.
Zapowiedział, że wydaje nową płytę. To jest Rosjanin, który nie skrytykował zakurwałego Putina i wojny, jaką wywołał z Ukrainą. I on teraz wydaje płytę, jak ją nazwał, coś tam dla wolnościowców, tak trochę drwi z ludzi, którzy są w szoku odnośnie tego bestialstwa, z jakim mamy do czynienia na Ukrainie. Mam takie życzenie, mam taką prośbę do ludzi, którzy ewentualnie mieli szatański pomysł, żeby tę płytę kupić. A może byście tak nie kupili? Może ta płyta by się okazała kompletną porażką tego artysty, który nie potępia Putina. Bardzo was proszę, zrobicie ze swoimi pieniędzmi oczywiście co zechcecie. Kupicie płytę Komarenki, nie kupicie. Ja nigdy w życiu jej nie kupię. To był trochę dłuższy odcinek, no bo przerwa między poprzednim a tym też była trochę dłuższa. No i, no i jak ktoś w trzeciej, piątej minucie nie wytrzyma tego mojego pierdolenia, to, no to stop i koniec. Do następnego.